Witam Was w kolejnym odcinku Niy ino Familoki. Zauważyliście słusznie pewnie, że znajdujemy się przy budynku Domu Kultury w Czerwionce. Ale nie chcę Was dzisiaj zapoznawać z ofertą kulturalną tego miejsca. Chciałabym Was zapoznać troszkę z historią tego budynku, dlatego zapraszam serdecznie.
Zacznijmy od tego, że głównym zamysłem towarzyszącym projektowaniu osiedla familoków było stworzenie spójnej i przemyślanej całości, która byłaby samowystarczającą przestrzenią. Dlatego familoki posiadały również budynek, w którym mieściły się pralnia, suszarnia, magiel, łaźnia oraz 6 pieców do wypieku chleba, zlokalizowany przy ulicy Wolności 2. Decyzją jednego z kolejnych dyrektorów kopalni Dębieńsko, tuż przed początkiem II wojny światowej, powołana została instytucja pod nazwą Dom Polski. Umieszczono ją w budynku dawnej familokowej pralni. Znalazła tutaj swoją lokalizację biblioteka, odbywały się próby chóru oraz amatorskich zespołów teatralnych. Natomiast w 1967 roku oddano go do użytku jako Dom Kultury KWK Dębieńsko. Obecnie oferta Domu Kultury kierowana jest do mieszkańców należących do wszystkich grup wiekowych. Z myślą o najmłodszych prowadzone są m.in. zajęcia plastyczne, teatralne, tańca nowoczesnego. W placówce działa również Uniwersytet Trzeciego Wieku.
To było kilka słów o Domu Kultury w Czerwionce. Ciekawi jesteście, gdzie zaprowadzimy Was w następnym odcinku? Bardzo chciałabym Wam powiedzieć, ale zobaczycie za miesiąc. Dam Wam tylko małą podpowiedź. Z czego zbudowane są familoki? Odpowiedź na to pytanie znajdziecie właśnie w następnym odcinku.